Co tam się w nich mieściło. Ostatecznie doszliśmy do kwoty 190 tysięcy i uważam, że jest to kwota naprawdę duża, jak na samorząd związana z realizacją tego zadania. Nie ma w Polsce drugiego takiego miasta, które na prowadzenie drużyny piłki nożnej w czwartej lidze dałoby tak wysoką dotację. Jeżeli panowie takie miasto znajdziecie, możemy na ten temat dyskutować. Co do jakby rozliczania tych dotacji, które daje miasto. Proszę Państwa, tutaj reguła jest bardzo prosta. Miasto daje dotację na określone zadania i rozlicza to zadanie. Nie żądamy dodatkowych wyjaśnień, nie żądamy dodatkowego wglądu w faktury, bo my rozliczamy naszą dotację, którą daliśmy. A klub jest od tego, żeby dodatkowe środki pozyskać i aby te zadania zgodnie z założeniami realizować. Ja znam temat tej refaktury i tak jak kolega Maciej tutaj powiedział, tam nie ma czarów. Dla mnie tam nie ma czarów. To jest normalna refaktura, no trochę problemem, że działacze trochę przysnęli i pewnych spraw związanych z przekazaniem obiektu i z poniesieniem nakładów, które trzeba ponieść na realizację tych obiektów, nie rozwiązali wcześniej. Ale Państwo dokładnie wiecie, bo ja Wam o tym mówiłem i dokładnie wiecie, że to tak wygląda, że to miasto utrzymuje obiekty sportowe, ale ponieważ te obiekty sportowe są użyczone klubom sportowym, to tutaj musi być taka droga, że przychodzi faktura, tą fakturę płaci klub, który ma ten obiekt w użyczeniu i dopiero refakturuje te koszty na Tczewskie Centrum Sportu i Rekreacji. I tak to się odbywało i tak to się odbywa. Dlaczego to się odbyło w takim terminie? Tego nie wiem. To jest problem porozumienia się władz Wisły i z władzami Gryfa. Ostatnie słowo. Tak jest, że miasto Tczew jest miastem, w którym tych sponsorów chcących dawać pieniądze na sport seniorski jest mało. Mamy tego dokładne świadectwo, przerabiając temat piłki ręcznej i piłkarek ekstraklasy Sambora Tczew, że pomimo tego, że jest to ekstraklasa, Są z tego tytułu określone przywileje, są już transmisje naszej telewizji Tetka i takie zawsze były. Są obiecane transmisje jakby innych stacji telewizyjnych i z tego tytułu są tam jakieś małe dochody. Natomiast tutaj też tych sponsorów brak. Taka specyfika naszego miasta. Stąd taka duża dotacja Urzędu Miasta i do czwartej ligi, jeżeli chodzi o Gryf, i do Ekstraklasy dziewcząt. Bo ja nie mam co do tego żadnych obiekcji. Ja jestem to w stanie jakby tutaj stwierdzić autorytatywnie, że jest to dotacja naprawdę duża. W ostatnim słowie, ja rozumiem, że pewne rzeczy przenosi się tutaj na mnie i ja jestem gotów ponieść tego konsekwencje. Zawsze tam, gdzie był problem związany z interpretacją, z jakimiś sprawami funkcjonowania klubów, to ja byłem tym, który negocjował pewne rzeczy i starał się je Państwu przekazywać. Starałem się być takim katalizatorem między działaczami a Radą Miasta. I miałem takie wrażenie, że jestem nie najgorszym katalizatorem. Starałem się Państwa nie narażać na konsekwencje tego wszystkiego, co działo się dokoła, a tworzyć takie warunki dla klubów, które dałyby im możliwość sprawnego funkcjonowania. Dzisiaj jest mi trochę przykro, bo tak to odebrałem z tej trybuny, że to Państwo jesteście obarczani winą za to, że daliście za mało pieniędzy, że się czepiacie, czy też takie inne zarzuty związane jakby z za małą wysokością przyznanych kwot na sport. Jeżeli Państwo takie wrażenie odnieśliście, to ja Was za to przepraszam. To ja jestem winny.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo. W związku z tym, że uważam, że padły tu pewne słowa, które nie powinny paść, to też pozwolę sobie zabrać głos i spojrzę na temat sportu w mieście przez pryzmat 20 minionych lat. Przykro mi stwierdzić, że czy kiedyś, kiedy dano 20 tysięcy na dofinansowanie klubu, czy teraz jak dano 190 tysięcy, czy kiedyś jak było tylko jak gdyby zabłocone boisko przy Bełtowskiej, czy teraz, kiedy mamy ileś tam boisk, ciągle jest źle i ciągle jest za mało. Myślę, w tym momencie już powinienem skończyć dyskusję, ale jeszcze do tego coś dodam. Proszę Państwa, miasto poniosło duże nakłady, żeby budować naprawdę niezłą infrastrukturę sportową.
I miasto również na siebie wzięło pełne koszty utrzymania tych obiektów. Natomiast nieprzerwanie i ciągle, mówiąc o działaczach w klubach, mówi się tylko o tej dotacji, którą miasto daje. Gdybyśmy, proszę Państwa, zrobili inaczej, wszystkie pieniążki dali klubowi, ale za wszystko brali opłaty czy czynszowe, dzierżawy, czy za wynajmowanie, to ta kwota, która byłaby w budżecie przeznaczana na sport w mieście, byłaby wielokrotnie większa. Dla mnie takim przykładem, nie wiem, może ktoś z Państwa czytał, była Lechia Gdańsk, klub znany przecież i mający szerokie rzesze kibiców, ale również i sponsorów. Okazuje się, że samorząd miasta, czyli pan Adamowicz, jak dobrze tam pamiętam, na utrzymanie Lechii dawał 1 000 000, ale za każdą godzinę korzystania z boiska przy trawniku tam kasował pieniądze w drugą stronę. Czyli summa summarum wyszła, że ta kwota pieniędzy, która z budżetu miasta szła na klub, diametralnie była w rzeczywistości mniejsza, ale mówiąc o mediach, nagłośnienie mówiło się, że dało 1 000 000. I wymiar wówczas jest całkowicie inny. Dlatego też ja w 100% podzielam zdanie pana prezydenta Treli, że naprawdę miasto jak na możliwości tego budżetu daje na sport bardzo dużo. Ale to miasto nie jest winne za to, że jest tak słaby sponsoring tej działalności, mówiąc o przedsiębiorstwach czy firmach pracujących w mieście. I wtedy zgadzam się, że działacze sportowi, żeby utrzymać na odpowiednim poziomie klub, mają określone problemy. I może wracając jeszcze do historii, nie zapomnę tutaj początku swojej działalności, gdzie też jeden z działaczy sportowych, wtedy jeszcze Urzędu Marszałkowskiego nie było, tylko był Urząd Wojewódzki, doniósł na tego cholernego prezydenta, że daje tak mało pieniędzy na sport. Jako żeśmy w tym czasie ogłaszali konkurs na dyrektora Tczewskiego Centrum Sportu i Rekreacji i pan dyrektor Wydziału Urzędu był członkiem komisji, bo chcieliśmy to zrobić obiektywnie, więc ściągnęliśmy specjalistów czy fachowców z zewnątrz. Poprosiłem sobie pana dyrektora, bo otrzymałem taki faks, dlaczego, jak to wygląda, na rozmowę. Przygotowałem oczywiście konkretne dane. W stosunku do budżetu pokazałem kwoty. Jak pan dyrektor się z tym zapoznał, mówi: panie prezydencie, cofam wszystko to, co powiedziałem, ponieważ puszczono mi maliny. Czyli również człowiek z zewnątrz, patrząc na możliwości budżetu, stwierdził, że na ten sport dajemy naprawdę dużo. I myślę, że tak cały czas jest, natomiast, że to nie wystarcza na potrzeby, które klub by sobie życzył, to działacze muszą zrozumieć i albo w oparciu o te dotacje, które miasto może dać, podejmują się działalności, albo też z jakichś względów rezygnują. I na koniec jeszcze jedna sprawa.
Która gdzieś tu się przewijała, natomiast na bazie jakiejś tam sprzedaży, kupna. Ja pamiętam stare czasy, bo ten temat ciągle się przewija, co jakiś czas wraca. I to jest moje prywatne zdanie. Czy Państwo je podzielają, czy też nie, to jest kwestia dyskusyjna. Ale uważam, jeżeli miasto jako partner klubu partycypuje, w pierwszym przypadku jest to w jakiś sposób większym obowiązku, później nie, w szkolenie młodych adeptów piłki nożnej, ci później się rozwiną, czy oczywiście zaangażowaniu trenerów i działaczy klubu osiągną odpowiedni wysoki poziom i klub ich sprzedaje, uzyskując z tego jakiś dochód, to w mojej ocenie, jeżeli partnerzy tego sukcesu szanują się, to się wzajemnie informują i mówią: słuchajcie, żeśmy utrzymali, załóżmy ze sprzedaży, strzelam, 100 tysięcy złotych, patrząc na wasz udział, mówiąc o stronie miasta, 25% to jest wasze. Co z tym zrobicie? Oczywiście miasto na pewno powiedziało, niech to zostaje w klubie. Ale przez te 20 lat, jak tu jestem, ani razu takiej propozycji czy informacji ze strony klubów nie było. To świadczy też o zaufaniu i wzajemnej współpracy między miastem a klubami. Dziękuję bardzo.